Dobra, moi drodzy, złapałem kapcia. Przystępujemy do uszczelnienia opony bezdętkowej. Jak widzicie, tutaj mam zaznaczone miejsce przebicia. Dobra, zaczynamy. Odkręcamy sobie tutaj osłonkę, aby się dostać do wentyla. Teraz, żeby odkręcić wentyl, potrzebuję takiego śrubokręcika do wentyli, żeby wykręcić wewnętrzny wentyl. Ja mam akurat taką końcówkę samochodową, ona też pasuje. Sobie wykręcamy. Śrubokręt na Allegro, taki do wentyli kosztuje, ja wiem, 4 zł z tego co widziałem. No, dobra. I teraz można wyjąć wentyl wewnętrzny. O tak to wygląda, moi drodzy. Wkładamy go sobie, żeby nie zgubić. I co teraz robimy? No teraz wypadałoby zaczerpnąć 30 ml mleczko. Do tego użyję strzykawki z gumową końcówką, tak żeby mi się tutaj nic nie rozlało. Mam już otwarty pojemnik, więc sobie tutaj naleję te 30 ml. Powinienem pobrać strzykawką, ale nie przelałem po prostu do naczynia jakiegoś tam. Dobra. Teraz tak, 30 ml, 30 ml, żeby było. 30 jest, zobaczcie. Dobra, dałem nawet 50. To będzie za dużo, ale będę pamiętał, żeby zostało tam, nie? Te 20 ml jeszcze. Co teraz? No teraz co? Tą gumową końcówkę sobie dokręcimy na spokojnie. Okej. Dobra, jest dokręcona. I na koniec, jak widzicie, jak zaraz zobaczycie, będzie strzykaweczka. Tutaj teraz tą końcówkę, tak, na końcówce strzykawka. Oby weszła. Kurczę, co to nie chce robić. Ale Lipson będzie, jak nie wejdzie mi. Robię to pierwszy raz, więc wybaczcie. <laughs> Coś tam wchodzi, moi drodzy. No dobra, to teraz co? Te 30 ml, o tak żebyście widzieli. 20 musi zostać, tak? Tak. Lecimy z mleczkiem. Jest 20, dobra. To tyle powinno teoretycznie starczyć. Ok, teraz żeby mnie prysnęło, wezmę szmatkę. Dobra, odkręcamy. Dobra, nic nie prysnęło, super. Jest ok. Wkręcamy wentyl i pompujemy. Wkręcamy wentyl. Dobra, wentyl wkręcony. Czas na pompowanie opony, a do tego niestety musimy użyć przedłużki. Takiej polecam, ta jest bardzo fajnie, bo ma zawór, w razie czego powietrze nie ucieka. I za chwilę będziemy pompować na 50 PSI, z tego co widziałem na oponie. Podłączamy pompkę. Ok. I będzie pompowanie, moi drodzy. O tak może pompuję. O. Coś tu się dzieje, wiecie co? Zakręcę oponą, kiedy jeszcze nie jest tak na maksa napompowana. No, niech się pokręci trochę, niech mleczko się rozejdzie. Rozumiecie, mleczko musi się rozejść, dlatego pokręcimy. Zobaczmy naszą dziurkę, gdzie ona była. Była zaznaczona. O, widzicie, już troszeczkę mleczka się wydobywa. Ale dobra, musimy dopompować jeszcze sporo. I teraz jedziemy.
Niech mleczko tam łata. Mamy te 50 PSI. Moi drodzy, i co? I co się dzieje? Widzicie, wypływa. Szybko odkręcamy i kręcimy kołem. Jestem ciekawy, czy uszczelni, czy nie uszczelni. Ja tutaj się przyjrzę, moi drodzy. To jest dokładnie to miejsce. No nie słyszę i nie czuję, żeby coś tam wyciekało. Zobaczymy, zobaczymy. Wstępnie wydaje się tak, jakby mleczko uszczelniło. Także dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka i polecam też kolejny film, który zaraz Wam się ukaże. Hej!